Pomysł był spontaniczny. Pojawiła się zima, zaczęło być zimno, zaczął padać śnieg, no i musiałem uciec przed nią. Padło na Afrykę, tam znalazłem tanie bilety, 250 zł za mnie, 250 za rower. No i mogłem rozpocząć moją podróż afrykańską, która też wynikała z tej takiej młodzieńczej inspiracji rajdem Paryż-Dakar, gdzie jako dziecko oglądałem ten wyścig, ten rajd. No i byłem zapatrzony w kierowców, którzy swoimi samochodami pokonywali pustynię, tak ja postanowiłem ją pokonać na rowerze.
W jaki sposób przygotowywałeś się do tej wyprawy? Na pewno nie była to łatwa wyprawa.
Tutaj muszę się przyznać bez bicia, że nie przygotowywałem się. Było to kompletnie spontaniczne. Jedynie co sprawdziłem, no to przelicznik walut, żeby mnie tam gdzieś nie oszukali na wymianie pieniędzy, a także wszedłem na stronę Ministerstwa Spraw Zagranicznych, gdzie przeczytałem takie rzeczy, że aż włos jeżył się na głowie. Jak okazało się na miejscu, były to kompletne brednie, może bardziej chuchanie na zimne. Mi się nic nie stało, tylko same pozytywne przygody.
Ludzie często pytali cię, czy był jakiś moment, w którym bałeś się o swoje życie. No jednak Afryka jest to taki teren trochę dla nas Polaków, no nieznany.
No właśnie chyba przez to, że jest to dla nas taki teren nieznany, wydaje się być niebezpieczny, a tak naprawdę ludzie tam są bardzo przyjaźni, bardzo pomocni, szczególnie w Maroko i w Mauretanii byłem bardzo szanowany na drodze, także nie bałem się w żadnym momencie mojej podróży, że coś mogłoby mi się stać.
Co w taką podróż trzeba zabrać ze sobą?
No tutaj jest wiele szkół. Mijałem bikepackersów, którzy mieli całe rowery obładowane. Ja zawsze się śmieję, że pewnie są to faceci, którzy pokłócili się z żonami i żony ich pogoniły z domu. Ja idę w minimalizm, także zabrałem zaledwie 3 komplety strojów kolarskich, zabrałem ciepły dres, no bo wiadomo, na pustyni śpiąc w namiocie bywa zimno. Zabrałem namiot 3-osobowy. Może to wydawać się dziwne, ale chciałem, żeby rower spał ze mną, żeby też w nocy gdzieś nie odjechał. Zabrałem też śpiwór, kilka części, no i mogłem ruszać. Spontaniczność tutaj panowała przez cały wyjazd, zarówno w planowaniu, jak i podczas wyjazdu. Spałem w namiocie. Nie mogłem za dużo planować, bo też Google Maps nie do końca zawsze mówiło prawdę. Gdzieś miał być hotel, gdzieś miała być wioska, a tak naprawdę ten hotel już nie istniał 10 lat, a wioska była opuszczona. Także jechałem i czekałem, co tam za zakrętem będzie na mnie czekało.
Co udało ci się zwiedzić, przez jakie miejsca przejeżdżałeś podczas tej wyprawy?
Na pewno w pamięci utkwi mi pociąg w Mauretanii. Jest to najdłuższy pociąg na świecie, którym miałem okazję przejechać się.
Znaleźli się jeszcze spóźnialscy, którzy dopiero w ostatnim momencie przyjechali. No i teraz zobaczcie, jak tam wsiadają w biegu. Mercedes jedzie, drzwi otwarte.
Jego niesamowitość polega na tym, że nie jedzie się wagonami osobowymi, a wagonami towarowymi. Utkwił mi w pamięci także widok pustyni, gdzie jedziesz przez kilka, kilkanaście dni, patrzysz w lewo, no i wyobrażasz sobie, że te piaski ciągną się aż gdzieś tam do wschodniej Afryki, do Morza Czerwonego. Patrząc w drugą stronę miałem ocean.
Utkwiły w pamięci też miasta afrykańskie, dość, można by powiedzieć, że różniące się od tych miast, które znamy z Europy. Były to miasta brudne, panował tam olbrzymi ruch. No i było to coś wartego zobaczenia, chociaż już jak zbliżałem się ku końcowi wyprawy, no to starałem się omijać, bo miałem ich serdecznie dość.
Jeśli chodzi o samych ludzi, w jaki sposób reagowali na białego człowieka z Chrzanowa?
W każdym państwie miałem inną ksywę. W Gambii nazywali mnie Tuba, w Gwinei-Bissau, o ile dobrze kojarzę, nazywali mnie Branko. Ogólnie chodziło tutaj o nazewnictwo ze względu na kolor skóry, ale wszędzie byłem goszczony bardzo, bardzo fajnie. Tutaj wydaje mi się, że jeszcze to są jakieś takie pozostałości kolonializmu, gdzie ten biały człowiek jest tak dobrze, dobrze o niego dbają. Fajnie też na przykład reagowali ludzie w Mauretanii, gdzie wiedzieli, że jadę naprawdę jadę przez pustynię, no i daleko do cywilizacji, także zatrzymywali się, częstowali mnie już butelkowaną wodą, częstowali mnie niekiedy jakimś jedzeniem. Ogólnie cała podróż opierała się na dobroci ludzi.
ان شاء الله وغتشوفوه معنا في الفيديو وفرجه ممتعة.
Jakieś bariery językowe? W jaki sposób porozumiewałeś się z tamtejszą ludnością?
No, spora część Afryki, przez którą jechałem, była francuskojęzyczna. Jeżeli chodzi o kontakt z ludźmi, no to wiadomo, że zawsze można się dogadać, prawda? Jeżeli człowiek chce, to się dogada. A tutaj z kolei, jeżeli spotykałem na przykład żandarmerię albo policję, to tam nawet ja nie chciałem się dogadać, więc udawałem, że kompletnie nie wiem, o co chodzi i czekałem, aż im się znudzi i mnie puszczą. A jeżeli chodzi o ludzi, no to właśnie próbowaliśmy się dogadać. Jak nie po francusku, to po hiszpańsku, nawet powiedzmy ze strachu albo bardziej z potrzeby przypomniałem sobie hiszpański jeszcze z zeszłorocznej wyprawy.
Zdarzało się też, że podczas jazdy zatrzymywałeś się gdzieś w jakichś okolicznych sklepach. Zapytam cię tu o jedzenie. Masz jakieś ulubione przysmaki, jeśli chodzi właśnie o Afrykę?
Chyba śledziłeś moją podróż, bo wiem, do czego zmierzasz. Rozpocząłem od takiej dość, można by powiedzieć, skromnej diety, bo jechałem na chlebie i na wodzie, a później w Gambii dowiedziałem się, że w każdym sklepie sprzedawca może ten chleb, tą bułkę, tą tapalapę rozciąć, no i przygotować wedle uznania, także później wjeżdżała bułka z fasolą, z makaronem, bo tam jedzą na przykład bułkę z makaronem, tudzież z jajkiem. I było to takie moje urozmaicenie diety, no ale sam fakt, że zrzuciłem 10 kilo, świadczy o tym, że troszkę może za mało się odżywiałem. Muszę przyznać, że też troszkę testowałem swój organizm z racji tego, że startuję w ultramaratonach rowerowych, gdzie niekiedy trzeba przejechać nawet 1200 kilometrów albo i więcej. Także to było też takie testowanie swoich granic, testowanie głowy, no i testowanie tego, jak organizm zachowa się w niedoborze potrzebnych elementów.
Jeśli chodzi o samą trasę, dotarłeś do pewnego punktu, w którym miałeś zakończyć swoją podróż, jednak okazało się, że zorganizowałeś zbiórkę.
Tak zwany Dzień Cudów w Dakarze, gdzie właśnie miałem skończyć moją wyprawę. Napisałem na moich social mediach, głównie na Instagramie, no, że w sumie dojechałem, przejechałem te 2,5 tysiąca kilometrów, ale nie jestem zmęczony. No i wtedy właśnie odezwał się naród. Ludzie przemówili, powiedzieli, że oni chętnie dołożą się, no bo tutaj chodziło głównie o wizy do następnych państw, które były bardzo drogie. Także ludzie powiedzieli, że nie dadzą mi wrócić do Polski, że im się tak fajnie oglądało te moje przygody na moim Instagramie, że oni chcą dalej to śledzić, no i że w sumie mogą się złożyć i ja będę mógł dalej podróżować, także wtedy w ciągu 5 godzin uzbierałem wystarczającą sumę, by móc jechać dalej. No i dołożyłem właśnie Gambię, dołożyłem Gwineę Bissau, Gwineę i finalnie dojechałem do Sierra Leone. Co ciekawe, gdy byłem na mecie w Sierra Leone, ludzie znowu pisali, żebym zrobił kolejną zbiórkę, bo oni nie chcą, żebym już wracał, bo im się tak fajnie to ogląda, że oni chcieliby, żebym jeszcze dalej jechał. Obawiam się, że gdybym tą zbiórkę zrobił, to ci ludzie wysłaliby mnie aż do RPA. Taki był silny odzew, za co serdecznie im dziękuję.
Knapczyk teraz w Chrzanowie.
Na tą chwilę Chrzanów. Myślałem, że wiosna do nas przyjdzie troszkę wcześniej. Sprawdzam prognozę długoterminową, bo chcę jechać na Chorwację z kolei na rowerze. To jest takie moja jak gdyby kontynuacja przygotowań do sezonu. A w takiej jak gdyby dalszej perspektywie właśnie widzę Australię i Azję, czyli dwa ostatnie kontynenty, oczywiście oprócz Antarktydy, na których jeszcze nie jeździłem na rowerze. Szczerze przyznam, że nawet w tym roku miała być Australia, ale jednak jeżeli sprawdziłem bilety lotnicze, no to tam potrzebny jest spory budżet, więc zobaczymy, co na to powiedzą sponsorzy, zobaczymy, może będzie znowu jakaś odezwa w narodzie, bo marzy mi się Australia.